Cześć, tutaj Róża z bloga ciastkożercy.pl. Dziś przygotujemy razem ekspresowe pączuszki serowe, idealne na tłusty czwartek, ale także jako słodka przekąska na co dzień. Do zrobienia pączuszków serowych będziemy potrzebować 250 g mąki, 250 g serka twarogowego, 50 g mąki ziemniaczanej, 2 duże jajka, 50 g cukru, łyżeczkę sody, łyżeczkę proszku do pieczenia, łyżeczkę soku z cytryny, skórkę otartą z połowy cytryny i szczyptę soli. Przygotowanie pączuszków zaczynamy od ubicia na jasną, puszystą masę jajek z cukrem. Do misy miksera wbijamy całe jajka i dodajemy cały cukier. Do tego zadania bardzo dobrze nadaje się stojący mikser, ponieważ ubijanie zajmie nam około kilku minut. Super, zobaczcie, właśnie o coś takiego chodziło. Teraz do ubitej piany dodam cały ser na sernik. Do miski trafi również sok z cytryny i skórka otarta z połowy cytryny. Całość jeszcze raz wymiksuję, ale już tylko do połączenia składników. Mokre składniki możemy sobie na razie odstawić, natomiast do drugiej miski przekładamy wszystkie suche składniki. Mamy tutaj mąkę pszenną, mąkę ziemniaczaną, proszek do pieczenia i sodę i szczyptę soli. Teraz całość wystarczy przemieszać. Tak przygotowane suche składniki przesiewamy prosto do mokrych. Teraz całość mieszamy za pomocą silikonowej szpatułki do połączenia składników. Pamiętajcie, że tego ciasta nie należy zbyt długo mieszać. Jeśli szukacie innych inspiracji na wypieki z okazji tłustego czwartku, zapraszam Was serdecznie do obejrzenia filmów z przepisami na churrosy lub na pączki z piekarnika. Idealnie, zobaczcie, tak to powinno wyglądać. Pączuszki serowe będziemy smażyć na głębokim oleju i właściwie już tak przygotowaną masę moglibyśmy wkładać po kawałku na rozgrzany olej. Ja pokażę Wam jednak dzisiaj, jak przygotować sobie pączuszki, żeby każdy był idealnie okrąglutki. Będę do tego zadania używać takiej łyżki do lodów lub można powiedzieć też, że to jest łyżka do ciastek, bo ma nieco mniejszy rozmiar niż ta do lodów. Taką łyżkę i inne przydatne akcesoria cukiernicze znajdziecie w moim sklepie Ciastkożercy. Link podepnę w opisie pod filmem. Teraz za pomocą łyżki podzielę sobie ciasto na niewielkie porcje. Każda porcja ma rozmiar mniej więcej orzecha włoskiego. Jak możecie zauważyć, to jest ciasto, które się dosyć mocno klei, nie przejmujcie się, właśnie tak ma być. Ok, 10 porcji na początek powinno wystarczyć. Teraz nałożę na ręce odrobinę oleju, żeby ciasto nie kleiło mi się do dłoni i uformuję małe kuleczki.
Zobaczcie, jak to się łatwo dzieje. Wystarczy dosłownie kilka ruchów i spójrzcie, o coś takiego nam chodzi. Jeśli czujecie, że ciasto zaczyna Wam się kleić, nakładacie troszkę więcej oleju. Super, właśnie o coś takiego chodziło. Przygotowałam sobie tutaj więcej miejsca i możemy działać. Z podanej porcji wyjdzie Wam około 40 pączuszków. Jak widzicie, przy odrobinie wprawy można to formowanie zrobić również jedną ręką. W ten sposób mam jedną czystą, drugą brudną. Pamiętajcie, że takie pączuszki urosną jeszcze podczas smażenia, dlatego te kulki, które właśnie formujemy, powinny być nieco mniejsze od pączków, które chcemy mieć gotowe. Jeśli zdecydujecie się na ten wariant bez formowania kuleczek, te pączuszki oczywiście będą równie smaczne, ale będą mieć po upieczeniu takie nieco postrzępione krawędzie. Pokażę Wam to potem na jednym z pączków. Pączuszki będziemy smażyć na głębokim oleju. Teraz do garnka lub do głębokiej patelni wleję około pół litra oleju słonecznikowego. Odpowiednia temperatura do smażenia pączków to około 170-180 stopni. Co zrobić jednak, gdy nie mamy termometru cukierniczego? Wtedy weźcie sobie drewniany przyrząd kuchenny, to może być patyczek do sushi, to może być taka nabieraczka do miodu jak u mnie, i włóżcie ją do rozgrzanego oleju. Jeśli wokół tego drewienka pojawią się bąbelki, to znak, że jesteśmy gotowi do smażenia pączków. Zobaczcie, wokół drewienka zaczynają pojawiać się bąbelki, to jest dokładnie ten moment, o którym mówiłam. Jednorazowo w takim garnku zmieści mi się około 10 pączków. Będę piekła je przez około 5 minut na złoty kolor, od czasu do czasu obracając za pomocą drewnianych patyczków. Pączuszki wyglądają już wspaniale. Teraz za pomocą dużej łyżki cedzakowej wyciągnę je na talerz wyłożony ręcznikiem papierowym. W ten sposób odsączymy nadmiar tłuszczu. Tylko spójrzcie, jakie zrobiły się piękne i okrągłe. Ja zabieram się za smażenie reszty pączuszków, a potem wracam do Was, żebyśmy wspólnie sprawdzili, jak wyglądają w środku. Wszystkie pączuszki mam już upieczone. Teraz wystarczy jeszcze tylko obsypać je obficie cukrem pudrem i możemy zrobić test smaku. Tutaj to nawet nie ma co się bawić w krojenie, trzeba po prostu spróbować. Pycha. Są puszyste, mięciutkie, jeszcze ciepłe. Rewelacja. Moim zdaniem pączuszki serowe, jak każde pączki, najlepsze są pierwszego dnia, ale ich przygotowanie jest tak szybkie, że to na pewno ułatwi Wam zadanie. Mam nadzieję, że Wasze pączuszki serowe udadzą się świetnie. Gdybyście je piekli, pochwalcie się koniecznie w komentarzach pod filmem, jak Wam poszło. Czekam również na wiadomości od Was, co jeszcze chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale. To wszystko na dziś. Do zobaczenia wkrótce. Cześć! Jeśli lubicie piec razem ze mną, pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, żeby nie przegapić kolejnych filmów.